Od dziwnych obserwacji po tajemnicze zniknięcia i całą masę niezidentyfikowanych rzeczy. Istnieje mnóstwo dowodów sugerujących istnienie kosmitów. W dodatku wydaje się, że niektórzy celowo je ignorują. Czy rządy starają się je ukryć przed nami? Przekonajmy się wspólnie, kto mówi prawdę, a kto zdecydowanie chce nas omamić swoimi kłamstwami. Jednak zanim przejdziemy dalej, kliknij przycisk subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Nie możesz przegapić nowych odcinków na naszym kanale. A teraz już przejdźmy do dzisiejszej listy. Z pewnością słyszałeś sporo różnych historii o U F O i rzekomych porwaniach przez kosmitów, jednak ta opowieść jest jedną z najbardziej przerażających. Szokujący incydent Lovette Cunningham dotyczy sierżanta amerykańskich sił powietrznych rzekomo porwanego przez samolot przypominający spodek, po czym jego okaleczone ciało pozbawione krwi zostało znalezione na pustyni w Nowym Meksyku. W kręgach ufologicznych krążyły doniesienia, że sprawa była badana przez Projekt Grudge, jeden z najwcześniejszych programów Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych, którego zadaniem było badanie obserwacji niezidentyfikowanych obiektów latających w latach po drugiej wojnie światowej. Ta historia wydarzyła się w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, kiedy Jonathan P. Lovette asystował majorowi Williamowi Cunninghamowi na poligonie rakietowym White Sands w pobliżu bazy sił powietrznych Holloman w Nowym Meksyku. Major Cunningham usłyszał głośny krzyk i wtedy podobno zobaczył coś, czego nigdy się nie spodziewał. Sierżant Lovette został odciągnięty przez jakieś długie wężowe ramię, które owinęło się wokół jego nóg i było podłączone do unoszącego się dysku, który następnie wzniósł się pionowo w niebo. Według doniesień personel bazy potwierdził niezidentyfikowany kontakt radarowy w pobliżu Holloman w czasie zniknięcia Lovetta. Baza wysłała grupy poszukiwawcze na pustynię, ale minęły trzy dni, zanim odkryto jego nagie zwłoki. Przeprowadzona później autopsja również przyniosła więcej pytań niż odpowiedzi, ponieważ jego ciało zostało poważnie okaleczone. Wiele osób twierdzi, że dochodzenie zostało szczegółowo opisane w liczącym sześćset stron dokumencie oznaczonym jako raport trzynastego projektu Grudge, ale rząd U S A zaprzecza jego istnieniu.
Chociaż raporty od jeden do dwunastu wraz z raportem czternastym zostały odtajnione, nie istnieje żadna oficjalna wzmianka o raporcie trzynastym, a historia o tym strasznym incydencie opiera się wyłącznie na relacjach z drugiej ręki. W nocy dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku Dowództwo Obrony Powietrznej Stanów Zjednoczonych zauważyło na swoim radarze niezidentyfikowany obiekt, który znajdował się w ograniczonej przestrzeni powietrznej. W odpowiedzi na to wysłano odrzutowiec F osiemdziesiąt dziewięć C Scorpion z dwoma członkami załogi. Porucznik Felix Moncla pilotował statek, a podporucznik Robert Wilson obserwował radar. Odrzutowiec ścigał nieznany obiekt przez trzydzieści minut, a po chwili dwa punkty na radarze, jeden będący nieznanym obiektem, a drugi odrzutowcem badawczym, zbiegły się w jednym punkcie, a następnie po prostu zniknęły z zakresu radaru kontroli naziemnej. Mężczyźni, którzy zostali wysłani w celu zbadania sprawy, nigdy nie wrócili z misji. Pomimo szeroko zakrojonych poszukiwań nie znaleziono również wraku, który oznaczałby wypadek. Mężczyźni i odrzutowiec po prostu zniknęli. Na ten moment nikt nie ma pojęcia, co naprawdę się tam wydarzyło. Jeśli masz wierzyć jakimkolwiek doniesieniom o U F O, równie dobrze możesz zaufać tym, które pochodzą od ludzi, którzy faktycznie byli w kosmosie. Doktor Brian O'Leary, były astronauta NASA i profesor fizyki, twierdzi, że istnieje wiele dowodów na to, że kosmici nawiązali z nami kontakt. Różne pozaziemskie cywilizacje odwiedzały nas od bardzo dawna, ale ich obecność jest uznawana za dziwną przez każdego, kto patrzy na to z tradycyjnego zachodniego materialistycznego punktu widzenia. Ci przybysze korzystają z technologii świadomości, powiedział O'Leary. Nie mam pojęcia, czy ktoś mógłby uzasadnić te twierdzenia, ale z pewnością są one interesujące, niezależnie od tego, w co osobiście wierzysz. Biorąc pod uwagę jego wykształcenie i doświadczenie zawodowe, brzmi to naprawdę dość przekonująco. Może to być również ktoś, kto w końcu mówi nam całą prawdę, ale jesteśmy zbyt sceptyczni, aby w to uwierzyć.
Cały fenomen U F O zaczął się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, kiedy w pobliżu rancza Roswell w Nowym Meksyku doszło do katastrofy. Wkrótce potem lotnictwo wojskowe w Roswell wydało oświadczenie, że odzyskało latający dysk z rancza, ale armia szybko wycofała oświadczenie i powiedziała, że był to tylko konwencjonalny balon pogodowy. Jednak wiele osób nadal uważa, że balon był tylko przykrywką, a z miejsca katastrofy zostały faktycznie odzyskane szczątki obcych przez wojsko, które następnie rozpoczęło tuszowanie. Oczywiście nas tam nie było, więc nie możemy wiedzieć na pewno, co się stało, ale ktoś zdecydowanie kłamie. Po prostu nie jesteśmy pewni, kto. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku z lasu Rendlesham w hrabstwie Suffolk w Anglii rozbłysła seria tajemniczych świateł. Niewyjaśnione zjawisko jest jednym z najsłynniejszych odnotowanych zdarzeń U F O w historii i zyskało przydomek brytyjskiego Roswell. W zielonym otoczeniu Rendlesham Forest znajdowało się R A F Woodbridge, lotnisko wojskowe z czasów drugiej wojny światowej, które w tym czasie było okupowane przez siły powietrzne Stanów Zjednoczonych. Personel twierdził, że widział dziwne światła schodzące do pobliskiego lasu. Gdy zbliżyli się do tego obszaru, zauważyli coś, co później opisali jako świecący obiekt z kolorowymi światłami. Brytyjskie Ministerstwo Obrony stwierdziło, że incydent nie stanowi zagrożenia dla bezpieczeństwa narodowego i z tego powodu nigdy nie był dalej badany. To, co naprawdę wydarzyło się w lesie wiele lat temu, pozostaje całkowitą tajemnicą. W zeszłym roku czołowi urzędnicy Pentagonu powiedzieli, że obecnie istnieje blisko czterysta raportów od personelu wojskowego o możliwych spotkaniach z U F O, a kilka lat wstecz oficjalnie opublikowali trzy krótkie filmy pokazujące niezidentyfikowane zjawiska powietrzne. Filmy pokazują szybko poruszające się obiekty latające zarejestrowane przez kamery na podczerwień. W dwa tysiące siedemnastym roku jeden z pilotów, który widział jeden z niezidentyfikowanych obiektów w dwa tysiące czwartym roku, powiedział, że poruszał się on w sposób, którego nie potrafił wyjaśnić. Pentagon wcześniej badał nagrania z powietrznych spotkań w ramach tajnego programu, który został uruchomiony w dwa tysiące siódmym roku i zakończył się w roku dwa tysiące dwunastym.
Luis Elizondo, były urzędnik Pentagonu, który pomagał kierować tą inicjatywą znaną jako Advanced Aerospace Threat Identification Program, zrezygnował w proteście po jej zamknięciu i w opozycji do tego, co określił jako nadmierną tajność programu. Uznał również, że istnieją bardzo przekonujące dowody na to, że możemy nie być sami. A ty co o tym wszystkim sądzisz? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Zostaw również łapkę w górę, jeśli podobał ci się dzisiejszy odcinek, a ja oczywiście dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!